Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o Dolinie Nilu od wydawnictwa Hobbity. Jest to rodzinna gra, w której będziemy budowali swoje miasteczko w starożytnym Egipcie. Będziemy troszkę tak jak w Domino wykładać jeden z żetonów na planszę po to, żeby dostawać surowce za sąsiadujące żetony. Więc w tym wypadku dostajemy na przykład bydło i później to bydło układamy sobie na planszetce po to, żeby dawało nam punkty zwycięstwa albo inne surowce, albo dawało nam symbole bogów, które później zamieniamy na punkty zwycięstwa. Także jest to bardzo prosty koncept, po prostu zawsze mamy na ręku trzy kafelki, z których jeden dokładamy na planszę, później możemy dołożyć budynek do naszej dzielnicy, który budynek daje nam też możliwości w inny sposób zdobywania surowców albo w inny sposób zdobywania punktów zwycięstwa na koniec gry. No i tutaj właśnie to, co jest najciekawsze w tej grze i czego się kompletnie nie spodziewałem, to jest to ta rozbudowa tego miasteczka. Ze względu na to, że w każdej turze możecie, wydając dowolne surowce, zdobywać nowe kafelki i układać je gdziekolwiek na planszy. Więc mi się to wydawało, że ten mechanizm jest taki, wiecie, bardzo luźny i mało cisnący gracza. Ale okazuje się, że mamy tutaj do rozłożenia tylko i wyłącznie 7 nowych kafelków i jakie kafelki dobierzemy, jest to kluczowa decyzja w tej grze. Bo biorę na przykład kafelek, który daje mi punkty za białe kosteczki. Przepraszam, że będę tak nazywał te surowce, ale tutaj zawsze zapominam, są winogrona, jest, zdaje się, papirus, nieważne, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia dla samej rozgrywki. Układamy dany surowiec i na przykład za ten surowiec dostajemy mnożnik punktów zwycięstwa na koniec gry. Więc jest to bardzo ważna decyzja, bo muszę się zastanowić, jakie mam kafelki na ręku, czy mam w przyszłości szansę na zdobycie kolejnych surowców tego typu i przede wszystkim, czy będę miał gdzie ułożyć te surowce tego typu, żeby pomnożyło mi to punkty zwycięstwa. Więc gry, która początkowo wydaje się taka, wiecie, trywialna, okazuje się, że jest to gra rodzinna, która jest bardzo prosta do wytłumaczenia, a jednocześnie daje sporo głębi w tym właśnie, jak rozbudowujemy swoje miasteczko, jaka jest sytuacja na planszy, jakie decyzje podejmą inni gracze, czy zabiorą mi te surowce, odetną mnie od konkretnych surowców, czy będę w stanie jeszcze sobie tutaj kilka zdobyć, żeby ułożyć je na swojej planszetce. Także gra jest takim dużym pozytywnym zaskoczeniem dla mnie, bo po otwarciu pudełka troszkę tak jakość wydania mnie delikatnie zachęciła, tak? Bo mamy planszetki, które są bardzo cienkie, mamy jakby planszę, która jest takim rzutem, widzicie, na pustynię czy tam okolice Nilu w Egipcie, która nie wygląda jakoś świetnie jak na 2019 rok, gdzie już naprawdę gry wyglądają tak, że aż głowa mała. Tutaj mamy jakby solidne takie wykonanie po prostu eurogry, prawie że jak niemiecki produkt to wygląda, gdzie faktycznie jakby czytelność jest tutaj najważniejsza, a takie jakieś tam bariery estetyczne to kompletnie, kompletnie tego w tym pudełku nie znajdziecie.
Ale już jakby po poznaniu gry, po rozegraniu, naprawdę gra mi się spodobała i też fajny jest tutaj aspekt pewnego wyścigu, bo może byłoby pomyśleć, że interakcji w tej grze jest mało, bo niby dokładamy na wspólną planszę te kafelki i możemy kogoś odciąć od danego surowca, ale bardzo ważne jest to, że też możemy zamknąć pewien obszar, żeby położyć na przykład swoją taką statuę, która daje bardzo dużo punktów zwycięstwa, jeżeli mamy najwięcej ich wyłożonych na planszy, więc tutaj też jest wyścig w tym, kto jakby ile razy doprowadzi do sytuacji, że zamknie teren, żeby wyłożyć taką statuę, żeby zdobyć dużo punktów. Także Dolina Nilu właśnie wpada w tę taką dla mnie fajną niszę, taką grę, która jest faktycznie rodzinną grą, ale daje troszkę coś więcej, więc my w to graliśmy z rodzicami, nie było żadnego problemu, a jednocześnie ja się bawiłem lepiej niż przy tych takich najprostszych, wiecie, grach typu, nie wiem, Osadnicy z Catanu i tak dalej, gdzie faktycznie to jest już bardzo prosta gra. Tutaj jest ta prostota, ale jednocześnie jest sporo głębi strategicznej dla graczy, więc naprawdę wydaje mi się, że wielu osobom może ta gra się spodobać. Jest bardzo szybka. 45 minut pudełkowo, my chyba nawet troszkę niżej schodziliśmy, bierzemy notatniczek, liczymy punkty zwycięstwa i już mamy rozegraną całą rozgrywkę. Także ta gra jest właśnie takim produktem, który o włos po prostu by się trafiłby do naszej kolekcji. Cena końcowa będzie taka, że ja chętnie w Dolinę Nilu zagram i naprawdę nie odmówię rozgrywki. Ona bawi mnie za każdym razem, jak do niej siadam. Zmienna sytuacja na planszy, zbieranie tych budynków, to wszystko mi się podoba, więc na pewno w najbliższym czasie jej się pozbywać nie będziemy. Ale z drugiej strony zawsze boję się tej sytuacji, że jednak gdzieś te poważniejsze gry, jakieś cięższe gry w naszej kolekcji gdzieś tam zawsze, zawsze wygrywają, a Dolina Nilu jest świetną grą, mimo że tego tematu specjalnie jakby tutaj nie posiada. Tak? Bardziej klimatu, bo temat posiada jak najbardziej Egipt widzimy, ale klimatycznie to mogłaby być gra pewnie o czymkolwiek i ona by za dużo nie straciła. Tak? No dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!